Cześć, z tej strony Natalia i witam was w dwudziestym czwartym vlogmasie na moim kanale i w sumie ostatnim vlogmasie na moim kanale.
Za rok też będą?
Zobaczymy!
Zobaczymy, mam nadzieję, widzowie, że będą.
Dzisiaj musimy ogarnąć prezenty. Jest dwudziestego trzeciego grudnia, a my nie mamy prezentów, Karol.
Tak, widzowie, my to nagrywamy dwudziestego trzeciego grudnia, wy to widzicie dwudziestego czwartego, a nie mamy nic.
My nie mamy prezentów, nie mamy papierów, nie mamy kartonów na ten, na prezenty, nie mamy nic.
My nie mamy po co jechać, Natalia, tak szczerze.
Mandarynki mamy, bo kupiłam <laughs> dzisiaj.
<laughs> Super!
Jak widzicie, jest godzina czternasta zero cztery, a my właśnie musimy jechać do galerii na świąteczne zakupy. I Karol, ja się boję, czy my stamtąd wyjedziemy do dwudziestej. A pamiętaj, że jeszcze dzisiaj musimy jechać do Iławy.
Natalia, my jeszcze dzisiaj... No właśnie, my dzisiaj jedziemy do twoich rodziców.
I zapakować wszystkie prezenty.
Ja jeszcze muszę dzisiaj zmontować tego vloga, bo on wlatuje jutro o dziewiątej.
Ale zanim pojedziemy na zakupy, to oczywiście musimy wylosować numer prezentu, ale w sumie chyba nie ma go po co losować, bo został nam ostatni prezent z numerem osiem, którym jest karta podarunkowa do H M u. Ten film jest ostatnim filmem vlogmasowym, więc nie będziemy mogli ogłosić wam jutro zwycięzcy i to nie jest jeszcze ostatni film w tym roku. Jeszcze pojawi się film...
Jeszcze kilka się pojawi.
Przede wszystkim pojawi się odcinek z naszej Wigilii i z pokazywania prezentów naszych. Ale wracając do prezentu, to dzisiaj, dwudziestego czwartego grudnia na naszym Instagramie pojawi się wspólne zdjęcie, które wstawimy razem z Karolem. I żeby mieć szansę na zgarnięcie tej oto nagrody, tej, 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 to wystarczy, że polajkujecie to zdjęcie.
I możecie dać lajka albo u mnie, albo u Natalii. Nie ma znaczenia, bo to będzie jakby to samo zdjęcie.
Tak, nie ma znaczenia.
Instagram daje taką opcję, że lajki się sumują, więc bez problemu.
Tylko pamiętajcie, że musicie obserwować. <laughs> Zwycięzców ogłosimy dwudziestego piątego grudnia do godziny osiemnastej.
No, na Instagramie jakoś tam, nie?
Żebyście mieli czas sobie na spokojnie polajkować, bo wiemy, że to są święta i dlatego wybieramy opcję Instagrama, żebyście yy, mieli informację, kto wygrał szybko.
No właśnie, bo film będzie po świętach chyba, nie? Po, po drugim dniu musimy troszkę odpocząć.
Tak, po świętach na spokojnie.
Też, Natalia, co ile filmy będą teraz na kanale u ciebie?
Myślę, że tak co trzy dni, ale zobaczymy, jak to będzie.
Zobaczymy, może być tak, że będzie dużo kontentu, wtedy będą częściej, jak będzie trochę mniej się działo, to trochę rzadziej, ale subskrybujcie, widzowie, bo nie mamy jeszcze stu tysięcy chyba, nie, Natalia?
Dokładnie.
Niewiele, słuchajcie, brakuje. Yy...
Ale tak mało zabrakło, że szok.
Więc strzelcie suba, co widzowie? Może jak nie do końca daily, to do końca roku się uda.
Roku, no właśnie. A jeśli chodzi o zwycięzcę z poprzedniego filmu, to mamy tutaj listę dziesięciu osób i prezent poleci do Patrycji Lewandowskiej. Gratulacje! Dobra, jak widzicie, tutaj mamy rzeczy, w które zapakujemy nasze prezenty i papierów nie mamy za wiele, bo są one tylko trzy. Jeżeli chodzi o wstążki, to kupowaliśmy je. Mamy tutaj cztery takie paczki, pięć nawet, nie wiem, Karol, może ich wystarczy?
No stożek wystarczy, ale...
Tu mamy jeszcze wstążki, tu mamy jeszcze wstążki, tu mamy kokardki, ale no papieru jest zdecydowanie za mało. Ja się trochę boję, czy uda nam się kupić te papiery, bo Karol, jak wczoraj byliśmy w Rossmannie po maseczki, to były ostatnie trzy.
Papiery papierami, patrzcie tu widzowie, tutaj są prezenty, o, cyk, cyk, jakiś grzaniec.
Tak, w ogóle ja sobie kupiłam na początku grudnia grzańca i miałam wypić i tak go piłam, że ani jednej lampki się nie napiłam.
Nic, trzeba, trzeba to wziąć też, trzeba to na święta wziąć.
Po prostu nie było w ogóle na to czasu. <laughs> Ale dobra, nie ma co, Karol, zbieramy się do galerii, bo jeszcze chwilę i wjedziemy z takiego... No jeszcze zniszczy mi ten papier, no! Boże!
Dobra.
<laughs> I po prostu utkniemy w tej galerii na jakieś pięć godzin, więc serio musimy jechać. I w sumie to nie musimy jechać do jednej galerii, bo mamy kilka różnych sklepów, ale to już nieważne.
Widzowie, ja bym chciał jeszcze tylko pokazać, że Wianuszek przetrwał całe daily. I co, niedowiarki?
Jeszcze jeden dzień.
No jeszcze dzisiaj musi wytrwać, ale wytrwał, jest już tak suchy, jest giga suchy, on się kruszy, ale ogólnie yy, moje...
Tak, za, chyba będziemy musieli zdjąć te ozdoby z niego i za rok po prostu kupić sam zielony i je przykleić.
No, chyba tak będzie trzeba zrobić, ale yy, moje mocowanie wytrzymało.
Dobra, jest sporo ludzi, ale chyba nie ma tragedii.
No właśnie tutaj zawsze jest zawalone, zobaczymy tam dalej, na naszym miejscu, nie?
Tak.
Nie, no jednak jest trochę ludzi.
Właśnie chciałam powiedzieć, że jak za zakrętem będą auta, to znaczy, że jest dużo ludzi.
To znaczy, że jest masakra, no.
No, jest sporo ludzi.
No, robi się, za, za godzinę będzie masakra.
<laughs> Dobra, pierwszym sklepem, do którego pójdziemy, będzie Smyk i w ogóle zapomniałam powiedzieć, że jeżeli ktokolwiek z mojej rodziny to ogląda, albo z rodziny Karola, to ma to natychmiast wyłączyć.
I tak, Natalia, musimy się hamować, nie możemy pokazywać za dużo, pokazujemy tylko takie, wiesz.
<laughs> Wiem. Dlatego dzisiaj nie zobaczycie wszystkiego. Część będzie we vlogmasie, który wpadnie na kanał dwudziestego... W sumie nie vlogmasie, we filmie właśnie, który wpadnie dwudziestego szóstego albo dwudziestego siódmego.
Już po, no właśnie, we vlogu. Ale dzisiaj to, co możemy, wam pokażemy.
Karol, jeszcze zapomniałam, my musimy dzisiaj pierniki odebrać. Ja zamówiłam ciasto na dzisiaj z odbiorem.
Jakie, jakie pierniki?
No pierniki, ciasto zamówiłam dwa.
Nie no, nie wierzę, widzowie, jeszcze tylko tego brakowało, nie?
Nie, cukiernia jest do dwudziestej, więc chyba do dwudziestej możemy odebrać.
No to raczej tak, jak jest do dwudziestej, to raczej tak, może.
Dobra, tylko pamiętaj o tym, żebyśmy nie zapomnieli, bo ja już zapłaciłam za nie.
Ale stresówę Natalia wprowadziłaś. A jutro nie można? W razie... A nie, jutro nas nie ma.
Nie, bo się wybierało dzień.
Ale jutro nas nie ma, my dzisiaj wyjeżdżamy.
No właśnie, i się wybierało konkretny dzień, żeby wiesz, nie było później natłoku ludzi.
Dobra, jesteśmy w Smyku. Czego my szukamy, Natalia?
Tego spina takiego.
Mhm, tego spina takiego, takiej zabawki, okej.
No dobra, tutaj nie możemy znaleźć tej zabawki. Ostatnio było, ale chyba już ją wykupili i pojedziemy jeszcze do Eklerka i może tam będzie, a jak nie, to po prostu weźmiemy coś innego.
Okej.
Dobra, teraz idziemy do sklepu z papierami i Karol módli się, żeby cokolwiek tam było, bo może...
W sensie do pakowania?
Tak, papiery i kartony.
Nie no, być na pewno będzie, ale pytanie jakie, Natalia, czy ładne, nie?
Weź, Karol, no.
Dobra, słuchajcie, kartony jakieś są, ale papierów nie widać. Co, Natalia?
Nie ma, Karol, już.
Bierzemy wstążki, mamy trochę ich, sam mówiłaś.
Takie grube jeszcze, takich nie mamy.
Dobra, to bieram.
Nie ma żadnego papieru, Karol. Nie no, Karol, ja się teraz załamałam.
Czemu, Natalia? Spokojnie.
Takie ładne papiery to już nigdzie nie kupimy. Jak tu nie ma w Rossmannie, nie ma, to gdzie?
No w Empiku, idziemy do Empiku.
Jak tam nie będzie, to ja już nie wiem gdzie.
<laughs> Widzowie błagam, żeby, bo robi się napięta atmosfera. Ty, no są, Natalia, jest sporo.
Że nie ma żadnego świątecznego.
Jak nie ma świątecznego? <laughs>
Czy ten się łapie jako świąteczny?
No łapie się, łapie, szału nie ma.
On kosztuje trzynaście złotych i prawie w ogóle go nie ma, zobacz.
On nie jest zbyt gruby, taki średni w sumie.
Dobra, zapytałam jeszcze pani i pani powiedziała, że tylko to, co tam jest.
Czyli co?
Czyli nie ma.
A dobra, spokojnie Natalia, nie ma co wprowadzać nerwowej atmosfery. Jeszcze jest Rossmann, jeszcze jest Carrefour, jeszcze jest całe Trójmiasto. Gdzieś znajdziemy te papiery, <laughs> zapakujemy, spokojnie.
I kartony.
No to będzie ciężko jednak. O, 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 jest coś w Carrefourze, uwaga.
Nie, ale tam jeszcze były jakieś, więc zobaczymy.
Średnie. Tutaj coś jest, ale... A ten? Ten jeszcze jest bia... No, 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 coś takiego. Ten jeszcze nie jest najgorszy.
Nie, mamy złote wszystkie.
Ten jest ładny.
Dobra, bierzemy te dwa i idziemy do kasy.
Wystarczyło nam?
Jeszcze w eklerku zobaczymy, wiesz?
A, bo jeszcze do Carrefourka jedziemy, dobra.
Okej, dla dziadków kupiłam koc i chciałabym dokupić jeszcze dziadkowi piżamy, ale po pierwsze nie wiem jaki rozmiar, a po drugie nie wiem, czy znajdziemy coś.
Taka dla dziadka. Kozak, Natalia, <laughs> Totalny.
Dobra, dzisiaj wszystkie zakupy idą nie po naszej myśli, nie ma żadnych piżam dla dziadka.
Były fajne z, <laughs> ciastka.
Dobra, Karol wymyślił, żeby dziadkowi kupić szalik.
Czekaj, co Karol wymyślił? Wspólnie podjęliśmy decyzję, żeby nie było na mnie potem.
Tak, ale że wpadłeś na pomysł, to akurat cię propsuje.
Nie no tak, no zapropo zaproponowałem.
Tak, że może kupimy dziadkowi szalik i w sumie ten jest całkiem spoko, nie?
No, myślę, że będzie zadowolony. A jak nie, to wezmę to na siebie.
Dobra, prezent dla dziadka kupiony, teraz jeszcze jakąś biżuterię dla babci. Kupiliśmy dla babci taką bransoletkę. Wydaje mi się, że będzie okej, bo jest na magnes, bo bałem się, żeby nie była właśnie na zapięcie.
Tak, jest na magnes.
A teraz w ogóle wyłączamy kamerę i się rozdzielamy, bo ja muszę dokupić Karolowi jedną część prezentu.
To ja też pójdę kupić yy, pewną rzecz, o której też nie mogę za bardzo mówić i pokazywać.
Jezu, ile tajemnic.
Ja pierdzielę, masakra widzowie, ale w kolejnym odcinku dowiecie się wszystkiego, więc no teraz jeszcze nie możemy, bo jest przed świętami, wiecie. Ty bierzesz aparat czy ja?
Ty może.
Ja mogę wziąć, bo i tak nie nagrywamy, tak? Dobra, to widzimy się, jak już będzie załatwione. Dobra, słuchajcie, ja już kupiłem to, co miałem kupić, nie mogę wam niestety pokazać, co to jest i idę teraz do samochodu. Mam napisać Natalii, jak będę w samochodzie i ona wtedy chyba do mnie przyjdzie. Ja nie wiem, jest taka konspira jakaś, że szok, ale no kurde, szkoda, że nie możemy wam pokazać, bo wiecie, no, ja będę to montował, Natalia też, więc wszystko byśmy widzieli.
Okej, przyjechaliśmy do kolejnej mini galerii, tym razem do Eklerka, po jedną grę planszową, po tego spina dla dzieci, zobaczymy czy będzie i po co jeszcze po kartony.
Tak jest. Kartony, po kartony. O, tak jest, widzowie, proszę bardzo. Jeden prezencik po drodze z, <laughs> zahaczony, to wiecie, w gościnę jadąc trzeba coś tam postawić. A, i Natalia zajarała się jakimś likierem Snowball. Dobra, idę.
Ładnie wygląda, ale jest mega drogi, sto pięć złotych.
sto pięć ziko, no ciekawe jak smakuje.
Mamy też świąteczne dziecięce papiery, tutaj udało się je znaleźć, z myszką Miki.
Do tego wzięliśmy też takie dwie torebki. I ci, którzy oglądają kanał tutaj pani Natix od dłuższego czasu, kojarzą, kojarzą.
Przyszliśmy też po grę planszową i bierzemy tą, tak?
Tak, te memy, no to jest spoko.
Dobra, ja nie znam tej gry, ale Karol mówi, że jest spoko, więc zaufamy, tylko ciężko.
Ja mówię, że jest spoko, ja, ja, za to, ja za to ręczę.
Więc mamy kolejny prezent. Poszukamy jeszcze tego spina dla dzieci. Jak...
Tak w ogóle Natalia, to ja już się robię głodny, nie? Powoli, więc moglibyśmy...
Zabawkę, która robi kupę.
Co? <laughs> Czekajcie. Co to jest, Natalia?
To była taka zabawka, która w pewnym czasie była mega popularna, bo to jest zabawka, którą jak nakarmisz, to robi kolorową kubkę.
Aha, <laughs> super, super.
Ale chciałam zobaczyć, jak to działa, bo jest wypróbuj mnie, ale nie wiem jak.
Nie chcę zrobić, no może nie jest najedzony, no.
Nie chcę.
Dobra, Natalia, chodź, mamy dwadzieścia pięć lat, co my robimy?
Dobra, podsumowując, brakuje nam jeszcze jednej zabawki i dwóch kartonów i powiem szczerze, że mam już dosyć.
Ja już też robię się nerwowy, bo jestem głodny.
W galerii robi się chyba z trzydzieści kółek, ja też jestem już głodna i boję się tylko, że w Pepco nie będzie tych kartonów i będziemy musieli jeszcze jechać do Empika, nie?
A my musimy tutaj jeszcze zapakować, spakować siebie, cały sprzęt, pojechać dzisiaj do twoich rodziców, zmontować ten film, jutro rano jechać do Olsztyna na Wigilię, potem znowu do ciebie, do Iławę.
Dobra, chyba znaleźliśmy w końcu fajnego pluszaka.
W odróżnieniu od kartonów, bo nie ma ich w Pepco.
Więc mam jeszcze więcej do Empika, więc bierzemy tego tutaj, czy w Empiku coś kupimy? Ten jest ładny.
Ten jest spoko, weźmy go, bo zabawki już mamy, pluszaka nie mamy, więc weźmy, dorzucimy do tego i...
Będzie git. <laughs> Są dwadzieścia pięć lat, nie widzowie?
Ale jakie ma mięciutkie.
Przypominam. Nie, no super łóżko, no.
Dobra, Karol, jesteśmy coraz bliżej. Zostały jeszcze tylko dwa kartony.
Co na obiad?
Pizza.
Let's go, nie damy rady nic innego chyba, nie?
No nie ma opcji, nie zdążymy zrobić jeszcze obiadu.
O.
Jeszcze pierniki przecież.
Żebyśmy zdążyli do tej dwudziestej, nie?
Nie no weź.
No powiem wam, żebym się nie zdziwił, bo jest jak widzicie siedemnasta dziewiętnaście.
W ogóle jesteśmy jeszcze w Biedronce, bo okazało się, że Team X dzisiaj wypuścił swoje napoje, ale niestety nie ma. Chcieliśmy przetestować.
Ważniejsze jest to, że już umierałem z głodu, ja muszę Natalia coś zjeść, bo lecę na oparach ostatnich. Jakaś bułka chociaż, wiesz, przed tym, przed obiadem. Proszę bardzo, słuchajcie, zestaw mojego zakupowicza. Natalia to jest tak plus minus półtorej godziny dodatkowe do, do wytrzymania.
Okej, witamy was w kolejnej już trzeciej galerii dzisiaj.
Ah. I pewnie nie ostatni, znając życie. Dobra, jesteśmy w Empiku, jest dużo, słuchajcie, tych kartonów.
Jest szansa. Chyba są świąteczne, więc to jest już wow.
Tutaj też są trochę mniej świąteczne, ale nie ma chyba naszego rozmiaru.
Ten nie jest w prostokącie. Gdyby ten był w prostokącie, byłoby spoko.
Nie no, wszystkie są takie płytkie, nie możemy wam niestety powiedzieć, co tam schowamy, bo no jest szansa, że oglądają to osoby, które nie powinny tego widzieć, więc...
Ładnie.
Więc wiecie, musimy być czujni, nie? I uważni na to, co mówimy, pokazujemy i w ogóle.
Dobra, znaleźliśmy takie. Do tego powinno się zmieścić. Bierzemy dwa takie.
Nie są najładniejsze na świecie, ale jakoś to jeszcze okleimy, nie?
Ale owiniemy je papierem po prostu i zawiążemy wstążkę i tyle. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie.
Ta, też mi się tak wydaje. Dobra, bierzemy. I tyle?
Tyle.
Jezu, nie wierzę. No dobra, słuchajcie, tam podobno są te nasze pierniki, zobaczymy, ale no, wygląda...
Pierniki, nie testowaliśmy tej cukierni, ale
Ale wygląda ładnie, wygląda ładnie, zobaczymy.
dobra, wróciliśmy do domu, mamy tutaj nasze pierniki i w sumie jestem ciekawa, jak one wyglądają.
Nie sprawdzaliśmy specjalnie, zakazałem Natalii, bo już chciała otwierać bez was, ale uwaga!
O, jaki on jest duży!
Okej. Ale średnio przystrojony, tak szczerze. Kurde, brakuje mi tu...
Pachnie ślicznie.
Ale brakuje mi tu takiej gałązki przez środek, nie?
Zielonej, nie?
Dobra, a pokaż drugi, może...
Ale pachnie ślicznie.
Może zapomnieli dać, czy nie?
Nie, myślę, że nie.
No, tak wygląda. Ale nie, jak się go pokroi i ten, to będzie też lepiej.
A jak on ładnie pachnie, weź go powąchaj, taka czekolada, taka...
No.
Bym go chciała zjeść.
Nie, <laughs> nie, nie, zostawiamy.
Do jutra.
Bierzemy go i do mnie, tak, do Olsztyna, i do Natalii, tam do Iławy, więc...
Tak, i do Iławy.
Yy...
Są zamówione podwójnie, na jedne święta i na drugie.
No właśnie. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Wyglądowo szału nie ma. Zobaczymy też, jak pokroimy, nie?
Po zapachu dziesięć czekolady.
Bo... bo... No, ale zobaczymy jak ten, jak będzie smakował, tylko to już w kolejnym też, nie? Filmie z naszych świąt jakby, więc subskrybujcie, widzowie.
Tak. Czy ja go muszę schować do lodówki?
No, a będzie ciężko. Tutaj Almette, widzowie, zajmuje za dużo miejsca.
Ile ich jest?
Co? No ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć almette ja widzę, czy mi się wydaje?
No tak na tydzień może będzie. Ale widzowie, patrzcie na to, właśnie przyszła nam pizka w końcu, bo jest dziewiętnasta zero trzy, więc chyba czas coś zjeść.
I oczywiście to, co ja sobie wybrałam, jest przyjarana.
No lekko im się przyjarały, ale no to tak typowo, nie świątecznie dzisiaj.
Typowo świątecznie, no.
No, dobra widzowie, idziemy jeść, a potem pakujemy prezenty.
Dobra, pizka zjedzona, nie była najwyższego lotu.
No nie była najlepsza w naszym życiu, ale...
Trochę rozczarowałam, bo była przypieczona, no ale już trudno. Zaraz zabieramy się za pakowanie prezentów i pakowanie zaczniemy sobie od prezentów, których niestety nie możemy wam pokazać. Ale to zobaczycie w następnym filmie.
Tak, czyli my nagramy, w tym filmie wam jeszcze tego nie pokażemy, pokażemy wam to w kolejnym filmie, a zaraz widzimy się, jak będziemy pakowali rzeczy, które możemy pokazać.
Tak. E, mogę wam też pokazać moje nowe paznokcie.
Uuu, nice, nice.
Sylwestrowe już. Okej, prezenty, których nie mogliśmy wam pokazać, są tutaj zapakowane.
Dużo ich!
Dużo ich i spokojnie zobaczycie je w kolejnym odcinku, tak jak mówiliśmy.
Więc subskrybujcie.
A teraz, Karol, musimy wziąć się za pakowanie kolejnych prezentów.
Dużo ich mamy.
Trochę ich mamy.
dwudziesta pierwsza. O, będzie dzisiaj też długa noc, coś czuję. Dobra, lecimy, bo nie ma czasu.
Trzeba to wszystko tutaj przynieść może najpierw.
Dobra.
Dobra, powiem wam, że jestem trochę przerażona. Karol, ile my tego mamy? Jeszcze tam już się nie mieści.
To, to trzeba pakować wszystko, nie możemy tak dać, <laughs> jak jest.
Nie no, wszystkiego nie trzeba pakować papier. Część możemy po prostu zapakować w torby. Tylko nie wiem, czy nam ich wtedy nie zabraknie, czy nie będziesz miał wycieczki do sklepu.
Jest dwudziesta pierwsza, więc powodzenia.
Dobra, pakowanie prezentów zaczniemy sobie od prezentu dla mojej kuzynki Nadii. I ona sobie zażyczyła od Mikołaja pędzle, więc o tym wie.
Te, ale jakie, uuu, jakie
Tutaj dokupiłam jej jeszcze taką mgiełkę Victoria's Secret. No spoko pachnie, zobaczymy, czy jej się spodoba.
<laughs> Nawet spoko, no, super, super zachęcająco.
Kule do kąpieli, takie pierdoły, wiecie.
Wiecie jak to jest dla nastolatki, nie?
Dobra, kolejny prezent będzie prezentem dla gospodarzy wigilijnych, o których będziemy.
Tak, bo będziemy generalnie u mojego brata, żony rodziców na Wigilii pierwszej, bo potem druga będzie u Natalii i rodziny, ale na pierwszą idziemy tam, więc tutaj prezenty właśnie dla gospodarzy.
Kupiliśmy takie gwiazdki LEDowe, trzy, czerwone. Mamy jeszcze winko.
Tak jest.
Nie zmieści się, Karol.
No jak się nie zmieści? No nie, no nie wierzę. Dobra, wymieniamy na to, Natalia. To, <laughs> Jezu, trzeba kombinować.
Na pewno zabraknie nam tych toreb.
Nie, no nie załamuj mnie, my jeszcze mamy tyle do zrobienia. Jest git.
Dobra, a i jeszcze te, lindorki.
A, no właśnie, jeszcze czekoladki. To trzeba odkładać, żeby było wiadomo, co, co już jest, wiecie, zrobione.
Okej, trochę tutaj ogarnęliśmy, bo teraz zajęliśmy się prezentami dla dzieci. Mamy ich w rodzinie trójkę.
I teraz tak, jeszcze w ogóle nie dość, że jest trójka dzieci, to każde dziecko dostaje prezent od nas i od Natalii mamy, który my zamawialiśmy, więc mamy podzielony na dwa.
Dla pierwszej dziewczynki, yy, Mii, która ma dwa latka, mamy od nas. <laughs> Zamieszanie.
<laughs> My się pogubimy w tym, nie?
Yy, kolczyki ze ślimakami. Oczywiście jakąś tam bobowitkę. Yy, z racji tego, że Mia jest fanką świnki Peppy, to mamy taką książeczkę z magnesami i one w ogóle można przyczepiać je tutaj do, do tych stron, no i się trzymają.
Serio? Okej.
No i <laughs> I oczywiście jeszcze y, puzzle ze świnką Peppą.
Będą na lodówce sto procent. Dobra, i to jest dla mnie od nas.
Dobra, drugi prezent jest dla Zosi. Zosia jest moją chrześnicą, więc zaczniemy od tego, co my kupiliśmy dla niej. Po pierwsze jest to taki pluszak, który widzieliście, który dzisiaj kupiliśmy.
No właśnie, ten pluszak.
E, bobowitki, bobowitki. E, dziecięce memory. W ogóle ciekawe, czy będziesz ogarniała.
Okej.
No zobaczymy, wykorzysta kiedyś.
No właśnie, zobaczymy.
E, mamy też piżamki elfie i takiego pieska, bo ona ma takiego pieska, którym się bawi, wiecie, takie ma przerażające oczy. Wiecie, jak to ten piesek, to takie głos wydaje, tak, to jest trochę większy i w ogóle on miał mieć smycz.
Ta, to ten jest trochę większy, ten jest trochę większy. Jest tam smycz, jest, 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 dobra.
A, ma, no właśnie. Teraz prezent od mojej mamy dla Zosi. To tutaj.
Czyli ty, dalej, dalej Zosia, ale teraz od Natalii mamy, uwaga.
Tak. Mamy książeczkę.
Też świnka Peppa.
Świnka Peppa. Peppa jest w ogóle chyba teraz na topie.
Ja nie mogę.
Bobowitka i taka wieża. Wydaje mi się, że to też będzie fajne, bo to można sobie układać, spuszczać.
Okej. No tak, będzie spoko, no.
Więc to będzie okej. Teraz trzeci prezent dla Lei. <laughs> Tak, najmłodszej.
Najmłodszej.
Tutaj mamy taką ośmiornicę. Tutaj można robić różne rzeczy. Skarpetki dziecięce. No i tutaj takie kredki z Fisher Price'a, które, które śpiewają.
Już sprawdzałam.
Wow, jestem fioletowa, no <laughs> super. Widzowie, jest tyle prezentów, że patrzcie, nawet do jednej torby nie chce się zmieścić od nas.
Biedny mi się nie mieści.
Misiu, dawaj, weź się jakoś tam wepchaj. No nic, tak będzie wystawał. Trudno, i tak od razu będzie rozpakowywane.
Tutaj dla dziadków mamy koce, jeden, no i drugi. I teraz brakuje nam jednej torby nadal.
Czyli brakuje nam czterech już łącznie.
Tak, cztery.
<laughs> Jezu.
Ale to już chyba będą wszystkie, wiesz?
Dobra, i to była ostatnia nasza torba. Yy, więcej nie mamy, musimy się dalej kupić szybko jakieś.
Okej, tylko poczekaj, zastanówmy się, czy to już na pewno wszystkie torby. Dobra, udało nam się wygrzebać cztery torby, ale nawet nie pytajcie, jaka była walka. Po prostu ciężko jak...
Masakra. Pięć osób, pięć osób walczyło o te torby w tym samym momencie.
Było już ostatnie dziesięć i po prostu każdy szarpał z każdej strony.
Wyrywał sobie, udało nam się wygrać, widzowie.
Ale udało nam się jeszcze dziecięcy, całe szczęście. Uff.
Yy, pokaż się, jak, jakie mamy.
Do tych kredek, dwie takie same i tego kota taka.
Taka. Tu dwie takie same, ładne dla dzieci. I jeszcze ta, dobra, okej, git.
Okej, wszystkie prezenty spakowane poza jednym, ale patrzcie, ile tego jest. Teraz musimy jeszcze ten jeden prezent zapakować w papier i ten karton owinąć po prostu wstążką i mamy to. No dobra, wszystko mamy spakowane. W końcu.
dwudziesta druga jedenaście, jak coś widzowie.
No i dobra, w tym vlogmasie to by było na tyle. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie wszystkich vlogmasów.
No, daliśmy radę.
Te dwadzieścia cztery dni zleciały tak szybko, że to jest po prostu szok.
No, ale teraz czas się wyspać, nie? Trochę. Yy, jedziemy...
Nie wiem, kiedy się wyśpimy tak naprawdę.
Te, też nie wiem, kiedy się wyśpimy, ale yy, subskrybujcie kanał, bo to nie jest, wiecie, koniec filmów. Filmy dalej będą się pojawiały.
Tak, tak jak mówiliśmy, pierwszy u mnie pojawi się po świętach, właśnie z naszych świąt, z pokazania prezentów, z pokazania, co tam jest w tych tajemniczych i magicznych prezentach.
Tak, ze świąt. Zobaczymy, co tam dostanę. Na dzisiaj kończymy, mamy jeszcze tyle do zrobienia, że jeszcze sami nie wiemy, czy jedziemy dzisiaj, czy jedziemy jutro, czy montujemy to tu, czy montujemy to w Iławie.
Mamy tyle do zrobienia, że nie, wie, nie wiemy nawet, jak to zrobić.
Ja nie wiem, czy my na Wigilię zdążymy jutro.
<laughs> Na koniec chcielibyśmy wam życzyć wesołych świąt, żebyście, żeby spełniły się wasze wszystkie marzenia.
Dokładnie.
No i co?
Spędźcie czas z rodzinką, nie, nie, nie siedźcie za dużo tam przed telefonem.
Tak. Przed komputerem, właśnie, przed telefonem, nie?
Przed telefonem, przed komputerem. Nie ma co przedłużać, bo i tak już każdy to wyłączył, ale już nikt nas nie słucha. Jeśli dotrwaliście tutaj, to yy, <laughs> napiszcie choinkę w komentarzu.
Napiszcie choinka w komentarzu.
Dzięki widzowie, dzięki, daliśmy radę.
Tak. Dzięki za wszystko.
Fajnie, że byliście z nami przez te vlogmasy i trzymajcie się, wesołych świąt, nara!
Pa!